Witajcie, moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Jak tam w nowym roku Wam się wiedzie? Mam nadzieję, że dobrze. Napiszcie w komentarzach. Odcinek z cyklu Auto pod komputerem. Jesteśmy w Tiguanie z roku 20. O. I podłączymy sobie komputer, zobaczymy, co w takim samochodzie siedzi. No to jest ten Tiguanik, w którym na końcówce starego roku robiłem naprawę tego systemu Parktronika. Patrzcie, ale co jakiś czas jest usterka i on się nie chce włączyć. Usterka przy parkowaniu, a czasami nie ma. Jak zrobię wsteczny, to nie kamera. No musimy zajrzeć do kompa. Już mi raz to wyskoczyło, ale potem działało, działało. I to coś jest z tym Rear Cross Traffic Alert, ale nie wiem co. No jedziemy. Szarpnął, bo to jest elektryczny hamulec cały. No ale Parktronic się nie chce włączyć. Zajrzyjmy sobie do niego, bo to jakieś dziwne rzeczy. To znaczy powiem tak, ja nie wiem, jaki był stan tego samochodu w momencie, kiedy te czujniki kiedyś tam działały. Czy on się czepiał? O, line change, Park Steer Assist. I to coś tu jest, słuchajcie, ten się czepia, że nie widzi czegoś z Rear Cross Traffic Alert, czyli to jest ten asystent wyjazdu, że wyjeżdżamy i on nam hamuje, jeżeli coś z tyłu przejeżdża, czy tam stoi. A lane change, o widzicie, i teraz jeszcze jest taka opcja dziwna, że jak wychodzę ze sterownika, to on się wysypuje. Muszę pokasować błędy, wyjść. O, zobaczcie, to wyłączę, no to znaczy nie widzicie. I on wtedy działa, normalnie działa. Ale jakieś tu błędy na komunikacji z tym line change'em, czyli modułem 3C, to jest ten, co ma tam radar z tyłu pod zderzakiem. No tam w ogóle nie zaglądałem, bo... No, skasuj. Wychodzę stąd. I teraz włączam wsteczny.
O i gówno. Nie ma. Ale wyłączam zapłon. Włączam zapłon. No i jest kamera. Zapal. Robię wsteczny. Wszystko działa. Pomimo, że jest błąd, tam, że system niedostępny, no to wszystko działa. Dziwne. Dziwne. No to tak zostaje. Ja tu nie będę nic kasował, bo jak pokasuję te błędy, no to znowu on przestaje działać, nie? A teraz normalnie bez problemu działa. Pomimo, że są błędy w środku. No witajcie, nowe samochody. Trzeba jakieś, tam gdzieś wyczytałem, że ten radar w zderzaku lub błąd sprzętu, że on jest zasyfiony, zabrudzony, zgniły, trzeba softy update'ować. Różne dziwne rzeczy. Moi drodzy, to jest Tiguan 2022, 2020, 2020, z silnikiem TFS, TFSI 1.4, z kodem, moi drodzy, CZDA, CZDA. I zobaczcie, jaki ma VIN. Ma VIN taki XW8, a nie AD, A1 czy AD1, coś takiego. To wersja jest po prostu trochę inna. Ale pięknie, no jak widzieliście. Automat ma DQ250 na przykład, zobaczcie, DQ250, tak jak u mnie. O, tu też jakieś błędy, które w ogóle się nie pojawiają, na nic nie wpływają. ABS-y, system to jest Kessy w tym samochodzie, klimatyzacja klasyczna, centralna elektryka jaka jest. Ale zamulił, dlaczego tak zamuliłeś? O matko. Halo? Obudź się. I czasami zdarza się tak. Zdarza się, że komunikacja zawiesza się. Jeszcze raz. O. Co tu jest za centralna elektryka? 5Q0 97084DG, a tu są światła Jak wygląda kodowanie czegoś takiego? No same zera, tutaj lecimy adaptacjami, nie? Cała masa adaptacji. Zobaczcie, ile tego jest. Tysiące. Do ustawienia światełek i takich innych. Tu wszystko full wypasik działa. Nie robimy. No to jest ten Parktronic. Nie wchodzę znowu, bo jak wejdę i wyjdę, to znowu się przyczepi. A tak nie. Tu mamy radar. Co w kodowaniu radaru przedniego? No jest przede wszystkim ACC, nie? Tu też jest długachne kodowanie. Front camera installed. No tu jest powiązanie z rozpoznawaniem znaków, kamerami, wszystkim. Nie dotykać, jak działa. Czyli to ma też kamerkę, poduszki, zegary. No zegary wirtualne. Zobaczmy, jakie mają numery. 3G0, 920, 790. Jakieś kodowanie mają fajne. Scale Illumination. No, kodowanie podobne jak to na zegary, nie? Pomimo że są po prostu z wyświetlaczem zamiast z tarczami. Ciekawe, czy to by zadziałało, co? Sprawdzimy, ale tutaj nie ma takich rzeczy jak wskazówki, więc jak miałyby się przetestować, jak one są, no, obroty za wysokie. Czekajcie. Włączę sam zapłon. Spróbujmy. O, zaakceptował. Moment. Nie, nic się nie dzieje, jak to zaadaptujemy. To już nie tego typu zegary. Bramka jaka jest 3Q0 907 530 AC. No, taka normalna dla tych aut. Napęd na 4 koła. Left light. Left light. Bo tu nie dość, że są LEDy, to są jakieś straszne lampy, co? Nawet nie wiem. Hella, coś tam. Kodowania brak. Adaptacje. Co tu mamy? Development message. Laser indicator lamp. To są jakieś laserowe. A nastawy? Nie ma nastaw, czyli tu nic za bardzo nie możemy zrobić. Bloki pomiarowe. Coś tu da się odczytać. No nie wiem, co to są za lampy, powiem wam. No nie przyglądałem się.
Czas pracy lamp w różnych trybach. LED. No to LEDowe są, nie? Nie, to tam laser coś pisał, ale nie, no LEDowe. LEDowe lampy. Tu mamy tak, to jest kierownica. Tu jest druga taka lampa, tylko prawa. Lane change to jest właśnie te radarki z tyłu. Door Electric Driver. Drzwi, wspomaganie, Multi Function Module. Co to jest? To jest do kiery coś? To jest grzana kierownica też. FCB MQB Low. FCM FQB Low. Coding. Coś tutaj. Po prostu jeżeli nie wiemy, do czego to jest, no to patrzymy. Light Control Module FS LED Headlight. Function Activation RTM. Model Tiguan, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu. No jakiś taki dodatkowy układ. Multifunction Camera. Headlight, Dynamic Light, City Light. No też coś o światłach. Taki jakiś FCM. Nie BCM, tylko FCM. Nie, bo ten się zgłasza jako BCM. Dziewiątka. Body, body. Tamten. Ok. Dalej. Steering multi. Drzwi, radio. Tu jest system ciśnienia w oponach taki na czujnikach zrobiony, nie? Też za dużo kodowania nie ma. Adaptacja. Full. No. Są tutaj, że czujniki mamy podłączone. System status. Aktywny. Pokaż ciśnienie. Pokaż ciśnienie. Pokaż. Front axle to jest oś. To jest cała oś, a konkretne czujniki. Tire pressure sensor, wheel position, przednie prawe, obecne ciśnienie, temperatura 127 stopni, ciekawe. Jak ja stoję, nie jechałem nim, 2-3 bara. Manufacturer HUF 2,5 bara. No i tak każdy czujnik podaje po prostu swoją informację. I to nam się ładnie tu na wyświetlaczu pokazuje. No, elegancka sprawa. Kamera cofania, klapa elektryczna, telematics. Miał błędy i nagle błędy zniknęły. Miał błąd radaru, GPS-a. Miał błąd GPS-a i nagle zniknęło. Uwielbiam te nowe samochody. Mówię, co to było? Przyjechało z tym, nie przyjechało. A5 to jest co? To jest radar, nasz radar z przodu, nie?
Go back. Tutaj mamy pewnie jakieś odległości. A5 front sensor driver, czy A5 to jest kamera? Się zawsze dziwię. Zawsze dziwię, zawsze gubię. Patrzcie, ile tutaj jest bloków pomiarowych. A5 to kamera, czy A5 to radar? No w każdym razie tu się nic nie dzieje w kodowaniu. Jaki model? Jaka szyba? No to jest kamera, to jest kamera. Hackline, ACC. To wszystko ze sobą musi gadać. To wszystko ze sobą musi gadać. I to, ale tu jeszcze mamy światła, kolejne światło. Właśnie to mnie zastanowiło. Light, control left. I tu co mamy? Tu też nie ma kodowania. W adaptacjach za dużo też nie ma. Advanced ID, tutaj coś o module, co to jest? LED, min, max. To co to będą? Jakieś dzienne? Dodatkowe? Bloki pomiarowe. Napięcia. To też światła. No, dziwne. Dziwne. Motorway light. No to są normalnie zachowanie się świateł. Nie wiem, podpowiedzcie, bo nie wiem, co to może być, że światła jedne sterują światłami drugimi, że to są może same moduły, wiecie, wykonawcze LEDów, a to jest po prostu klasycznie system świateł. A te tylko tutaj się nam wykonują jako LEDowe. Wyjdź. Output testy, co tu można zrobić? Turn signal position lamps turn. Jestem w stanie włączyć? Tak. Włącza mi się kierunek. Pozycję. No to nie widać, ale kierunek zapalił się. Przesuń lampy na top. No to jak to LEDowe na jakichś tam świeceniach, to tego nie będzie widać. Center. Zostaw. A przesuń lampy horyzontalnie, czyli na przykład outer.
No nie widać, czy to się robi. Czyli to jest jakieś poziomowanie takie specyficzne. Natomiast w tych, co jest w output testach? No podobne rzeczy. Tak jakby dwa systemy świateł były. Światło jakieś zwykłe, światło LEDowe, centralne, jakieś specjalne matryca, może to jest LEDowe albo coś. No. Także tutaj nam ten błąd zostaje, ale wszystko działa w tej chwili. Pod warunkiem, że jest błąd. Jak go skasuję, to się wszystko wywali do następnego zapłonu. No taki Tiguanik całkiem fajny. Całkiem fajny. Wypasiony, nie? Tak, moi drodzy, wygląda. No to wszystko. Trzymajcie się jeszcze raz w nowym roku. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.